Zwierzęta, które nie wiedzieliście, że istnieją. Hoacyn, czy też kośnik czubaty, to niezwykły ptak mieszkający w Amazonii. Naukowcy nadali mu ksywkę latającej krowy, gdyż pokarm u niego rozkłada się w ten sam sposób, co u przeżuwaczy, jak na przykład krów. Żyje na drzewach i odżywia się głównie liśćmi i owocami. W porze deszczowej budują gniazda nad wodą, a ich pisklęta w razie zagrożenia wyskakują do wody i odpływają w bezpieczne miejsce. Ale słuchajcie tego! Ten ptak posiada pazury na skrzydłach. Występują one u młodych i znikają z wiekiem. Pomagają im wdrapywać się na drzewo. Po angielsku mówią na niego stink bird, czyli dosłownie śmierdzący ptak. Z jego dzioba dosłownie wali, ale nie dlatego, że ma słabą higienę czy zabrakło mu mentosów. Ma brzydki zapach z powodu fermentacji w jego żołądku. Że nie dajcie sobie chuchnąć w twarz, kiedy go spotkacie. Tej nazwy nawet nie czytam na głos. Znaczy po odkryciu nazwali go tak, czego również nie chcę czytać. Atretochoana eiselti. Ale pewne śmieszki nazwały, że nazwą go właśnie tak. Stary gatunek, bo został opisany już w 1968 roku i jest on zaliczany do płazów beznogich. Opisano go w 1968 na podstawie jednego osobnika z wystawy, ale pierwsze dziko spotkano siusiakowęże spotkano w 2011 roku w Brazylii. On nadal jednak sporą tajemnicą. Prawdopodobnie żywi się rybami, prawdopodobnie mieszka w rzekach. Nie wiemy też, jak sobie radzi z brakiem tlenu bez płuc, ale wiemy, że ma śmieszny wygląd.